French na dwa nowe sposoby oraz szybkie kwiaty One Stroke. Poznaj nietypowe zastosowania pędzelka Molly Nails w kształcie Oval Mini. Bazą jest kolor Rubber Base Pink Sorbet. A teraz nasz pędzelek w akcji. Pierwsza technika malowania Frencha to robienie delikatnych, krótkich ruchów w stronę wolnego brzegu i pociągnięcie tylko samej końcówki. Druga technika to praca bokiem pędzelka. Pracujemy tutaj białym, dobrze kryjącym lakierem hybrydowym. Tutaj French można zmalować dokładnie jednym ruchem. Następnie potrzebujemy czegoś gęstszego i dobrze kryjącego, jak na przykład ProArty. I tutaj tym samym pędzelkiem będziemy malować kwiaty One Stroke. Cieniujemy produkty oczywiście osobnej podkładce i następnie odkładamy je w postaci wycieniowanych gotowych płatków kwiata. Tak naprawdę to tylko kilka szybkich ruchów, żeby stworzyć fenomenalne zdobienie. Najpierw łączymy sobie kolor czerwony lub różowy z odcieniem białym, następnie biel z kolorem zielonym. W całości uzupełniamy tylko przy użyciu cienkiego pędzelka małe detale, takie jak kontury w naszym kwiatku, czy prążki, czy malutkie kropeczki, które fajnie zawsze podkręcają całą stylizację. Na to tylko i wyłącznie mirror top i mamy stylizację gotową. Kod lakierowniczka na stronie Molly Lac oraz na stronie Ale Paznokcie da Tobie dodatkowy rabat na produkty nieprzecenione. Jak podoba się Tobie ta wiosenna stylizacja?